Jako ciekawostkę Państwu powiem, jak się odbywała wczoraj nasza kontrola rejestracji naszego komitetu. Byliśmy w Państwowej Komisji Wyborczej, zrobiliśmy pewne poprawki, jeżeli chodzi o błędy formalne w naszym wniosku. Dowiedzieliśmy się, że od rana wczoraj były, czyli w poniedziałek, były sprawdzone już wszystkie nasze podpisy. Państwowa Komisja sprawdzała tylko do tysięcznego podpisu, później już nie sprawdzała. Pamiętamy, że mieliśmy dużą zakładkę. Tak na wszelki wypadek. Później nie wiedzieliśmy, co z czasem zrobić, gdyż decyzję o rejestracji naszego i innych jeszcze komitetów miała podjąć Państwowa Komisja Wyborcza po tym, jak się spotka, a miała się spotkać około godziny szesnastej, siedemnastej. My byliśmy pierwszy raz około godziny dwunastej trzydzieści. I proszę Państwa, w międzyczasie, <clears throat> chcąc jakoś tam zabić czas, ale oczywiście też negocjując, obradując, w takim kilkuosobowym gronie czekaliśmy nieopodal. Ja to Państwu pokażę, gdzie my tam czekaliśmy. Do tego posłużę się systemem Street View Google'a, na mapach Google'a. Jak wiemy, można podróżować po świecie dzięki tym zdjęciom. Tu mamy posesję Wiejska dziesięć, tam jest siedziba Państwowej Komisji Wyborczej, a my sobie, proszę Państwa, wylądowaliśmy tutaj przy Wiejskiej dwanaście. Tu jest klub Czytelnik, tu jest taka kawiarnia, restauracja, gdzie też można znaleźć głównie polityków Platformy. Oni tam przysiadują na dole, się schodzi schodkami. Nie jest to miejsce przypadkowe, bo proszę Państwa, tutaj jest takie wejście do czytelnika. Teraz chyba jest troszkę to przerobione, bo to jest zdjęcie z dwa tysiące dwudziestego roku, chyba oddzielne wejście jest do tej kawiarni, a tu jest jeszcze oddzielne wejście, proszę Państwa, dwanaście A, gdzie się wchodzi do Platformy Obywatelskiej, do tego ich zarządu głównego, do tej centrali. Tutaj przy Wiejskiej dwanaście Platforma Obywatelska ma biuro krajowe, biuro krajowe. To zdjęcie jest robione, jak jeszcze tu nie było ogródka. Restauracja Czytelnik, teraz ma tu kilka stoliczków z takim parasolem. I my sobie tutaj siedzieliśmy, proszę Państwa, od mniej więcej godziny dwunastej, tam może trzynastej bardziej, sobie siedzieliśmy przy tych parasolach, przy, przy tym zadaszeniu.
No i zastanawialiśmy się, kiedy oni to zarejestrują, jakie dalsze kroki. Później mieliśmy o siedemnastej spotkanie mazowieckie, jak ci z Państwa wiedzą, z Mazowsza. I tutaj, proszę Państwa, ogólnie było bardzo pusto w poniedziałek. Następny dzień, jak wiemy, święto. Mało ludzi się kręciło i w pewnym momencie na początku zauważyłem, że tutaj do tego biura krajowego leci sekretarz generalny partii wraz z jakimś też znanym posłem z Platformy. I są wszyscy znani, proszę Państwa, miliardy złotych e, przeznaczył nasz kraj i ogólnie system, żeby byli wylansowani. To, to poważne pieniądze za tym stały. E, wbiegają szybkim krokiem do, do czegoś ważnego, do czegoś ważnego tam szli, do tego swojego biura krajowego. Chwilę później tu z tej strony Bartłomiej Sienkiewicz, szef służby z, za Platformy i to, przy okazji też robił karierę na Ukrainie. Pamiętamy, baliśmy się, co on tam odwali. Też jakieś problemy chyba tam były. I ogólnie kilku ważnych dygnitarzy na początku naszej tutaj posiadówki zbiegło się do tego biura. Ja jeszcze wtedy nie rozumiałem, o co chodzi. Mimo że było pusto, powinienem domyślić się, że w grę wchodzi jakieś ważne, pilne spotkanie. No ale mamy jakby początek kampanii wyborczej, no takie spotkania to, to jest rzecz normalna. Siedzieliśmy dość długo, siedzieliśmy ileś godzin, piliśmy wodę i proszę Państwa, po czwartej godzinie naszego siedzenia z tych drzwi wyszedł pan Michał Kołodziejczak. Ten oddolny, też już wylansowany za grube miliony, bo czas antenowy kosztuje, proszę Państwa, ten antysystemowy bojownik o losy rolników. Mm. Wyszedł, proszę Państwa, trzymając kask w jednym ręku, taki otwarty, i szedł w tę stronę. No tu właśnie siedzieliśmy. Proszę Państwa, no, nie mogłem nie zapytać, co on robił tutaj w tym miejscu pod dwanaście A przez tak długi okres czasu. No i zagadałem. Dzień dobry, panie Michale. Już się pan z Platformą dogadał? A było nas kilka osób i wszyscy byliśmy zszokowani, że czy to ten Michał Kołodziejczak, ten fighter, ten yy, wielki yy, człowiek czynu, proszę Państwa, a, ale, a, ale, ale o, o, o co chodzi? No mówię, no przecież Wiedzieliśmy, skąd pan wychodził. A, a, ale czy tam jest tylko jedno wejście do tego miejsca? Proszę państwa, no, jakaś dziwna odpowiedź tak w ogóle, kompletnie nielogiczna, że tam jest tylko jedno wejście do tego miejsca. Co to oznacza w ogóle? No tak, do tego miejsca jest tylko jedno wejście, jeżeli chodzi o Biuro Krajowe Platformy Obywatelskiej. I chwilę później ja mówię, pan siądzie, panie Michale. Mówię, myślę, wyjaśnijmy to, co on tam robił wcześniej, kilka godzin wcześniej. Wchodzili tam, proszę państwa, pan Kierwiński to jest drugi po Tusku. Pan Sienkiewicz to on w służbach, bo on jest tam tak zaufany Platformie. Coś ważnego omawiali. Eee, I z tego miejsca wychodzi pan Michał Kołodziejczak. Ja mówię, pan siądzie, panie Michale, porozmawiajmy. A, a pan Michał mówi, e, to dzwońmy się, dzwońmy się. Proszę państwa, ja mówię, dobrze, to się dzwonimy. E, przeszedł przez jezdnię, a tam, że nie na pasach, to nieistotne, to jest, to jest nieistotne. E, wsiadł na skuterek, założył kask, wsiadł na skuterek i odjechał. Kompletnie incognito pan Michał Kołodziejczak wychodził wczoraj e, około godziny siedemnastej z tego wyjścia. Bez asysty, bez ludzi w tych polarach z polskimi flagami. E, już dość zmęczony, jakby negocjował kilka godzin. Rolnicy, wy jak się, jak, jak wiecie, jak się zorientujecie, to wy wiecie, jak zareagować. Zapytajcie pana Kołodziejczaka, niech wytłumaczy, co robił tutaj w tym wejściu tyle godzin. Tutaj można tylko wejść. Tam jest księga gości, się zapisując. Na tej księdze nie ma e, wpisu, że pan Kołodziejczak tam był. A takie wyjątki, bo sprawdziliśmy, panie Michale, bo a takie wyjątki robi się tylko w specjalnych sytuacjach. Śladu nie ma, że pan tam, pan tam był. Tam pan ochroniarz bardzo skrupulatny, tu szanuję, tak dobrze wykonującego swoje obowiązki yy, funkcjonariusza, naprawdę szanuję. Tam nie ma wpisu o tym, że pan był. To jest ciekawa sytuacja. Ale niech, yy, niech pana, pana zwolennicy zapytają, co pan robił w wejściu, yy, które jest wejściem do Biura Krajowego Platformy Obywatelskiej przez tak długi okres czasu.
Proszę Państwa, jeżeli, jeżeli chodzi o ruch dobrobytu i pokoju, jak będą jakiekolwiek negocjacje, to ja to Państwu powiem, będziecie wszystko wiedzieli, będziecie znali każdy szczegół. Jeżeli e, lider e, dogaduje się za plecami swoich ludzi, to już jest coś nie tak. Takiej Polski chcecie? No to taka była przez trzydzieści ostatnich lat. To taka była. E, a pana, panie Michale, zapraszam do promowania ruchu dobrobytu i pokoju. E, Ruch Dobrobytu i Pokoju zadba o interesy rolników najlepiej jak ktokolwiek do tej pory w Polsce.